Grudziądzkie placówki oświatowe są zarządzane coraz bardziej nowocześnie, co obecnie oznacza przede wszystkim informatyzację. Najwięcej emocji, zwłaszcza wśród uczniów, budzą jednak e-dziennik i e-wywiadówka, pilotażowo wprowadzone na początku lutego w dwóch grudziądzkich szkołach, gimnazjum numer osiem i czwartym liceum ogólnokształcącym. Jest to projekt koordynowany przez nauczyciela tych szkół Sebastiana Dróbkę.
System jest całkowicie bezpieczny, to znaczy jest na zewnętrznym serwerze wywiadówka kropka com, więc nie ma problemu z dostaniem się osób niepo-, niepowołanych. Poza tym rodzice przeglądają tylko i wyłącznie oceny swojego dziecka i, i frekwencję i pozostałe informacje.
Nie wymaga on wielkich nakładów finansowych, ale pewnej dodatkowej pracy ze strony nauczyciela, który oprócz wpisu do tradycyjnego dziennika musi podczas przerw wprowadzić temat zajęć, oceny i nieobecności do komputera.
Dobry pomysł, ponieważ nie mam nic do ukrycia, a rodzice nie zawsze mają czas przychodzić do szkoły i się dowiadywać na bieżąco. Ja uważam, że niektórym osobom się to nie podoba, ponieważ do niektórych osób mają rodzice zaufanie.
Dzięki temu rodzic, który dysponuje hasłem do indywidualnego konta swojego dziecka, ma praktycznie całodobowy dostęp do najważniejszych informacji o jego postępach w nauce i absencji.
Jeśli tylko spełni on te oczekiwane te oczekiwania pokładane w samym pomyśle polegające na szybkim dostępie i tym chociażby, że ze strony rodziców będzie natychmiastowa reakcja na absencję bądź niepożądane wyniki, to myślę, że może przynieść bardzo dużo dodatnich wyników.
Pod koniec roku szkolnego przyjdzie czas na ocenę realizacji projektu.